Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Poprawnie. W dzisiejszym odcinku odpowiem Wam na niezwykle często zadawane prawnikom pytanie, niezwykle ciekawe i ważne z perspektywy etyki zawodów prawniczych. Czy broniłbym pedofila, gwałciciela, mordercę? Tu w zasadzie można wymieniać w nieskończoność różne rodzaje przestępstw. Czy w ogóle broniłbym jakiegokolwiek przestępcę? Odpowiadam na to pytanie z perspektywy aplikanta pierwszego roku aplikacji adwokackiej jeszcze przed kursem z etyki adwokackiej. Nie znam jeszcze w 100%, nie znam jeszcze dokładnie etyki zawodów prawniczych. Na pewno ciekawe będzie skonfrontowanie mojej wypowiedzi, moich poglądów z poglądami już doświadczonych adwokatów. Ciekawe będzie skonfrontowanie moich poglądów z tym, czego nauczę się przez najbliższe 3 lata na aplikacji. Może za 3 lata doczekamy się tutaj takiego filmu, kiedy będę właśnie zestawiał te dwa moje poglądy. Ale wróćmy do meritum. Czy broniłbym pedofila? Być może zszokuje Was fakt, że nie do końca podoba mi się określenie bardzo głęboko zakorzenione w polskim prawie i którego oczywiście nie chciałbym zmieniać. Określenie stosunek obrończy. Obrona, obrońca. To wskazuje na pewną taką więź emocjonalną, stosunek emocjonalny, może pozbawiony trochę obiektywizmu, stosunek do osoby oskarżonej. Zauważcie, że dużo lepszym określeniem jest stanie na straży czyichś praw. Jeżeli tutaj poruszamy się tylko w zasadzie w kwestiach prawnych. Według mnie to określenie jest lepsze i bardziej tak naprawdę obrazuje to, co się dzieje aktualnie w polskim procesie karnym. Ale oczywiście nie wyobrażam sobie wyeliminowania w tym momencie tego określenia obrońca, stosunek obrończy. Adwokat, obrońca w procesie karnym stoi na straży czyichś praw. Musicie wiedzieć, że polski proces karny jest w tym momencie tak skonstruowany, że oskarżony ma przeciwko sobie prokuratora i de facto również sędziego. Prokurator w niektórych przypadkach nie musi nawet stawiać się na sali rozpraw. Sąd niekiedy musi sam poszukiwać dowodów na wyjaśnienie sprawy. W mojej ocenie jest to sytuacja nie do pomyślenia, ale taki jest obecnie kształt prawny procesu karnego w Polsce. Nie jest tak, że sędzia ocenia walkę dwóch stron. Ocenia dowody przekazywane przez prokuratora, przemawiające za czyjąś winą, oraz dowody przekazywane, dostarczane przez adwokata przemawiające za uniewinnieniem. Natomiast jeżeli mamy właśnie taką sytuację, że oskarżony ma przeciwko sobie w zasadzie cały aparat państwa, to potrzebuje kogoś, kto w sposób jak najbardziej oddany dla tego oskarżonego naświetli sędziemu, naświetli sądowi wszystkie możliwe okoliczności w sprawie. I tu nie chodzi oczywiście o to, aby gwałciciel, który faktycznie popełnił to przestępstwo, odszedł z sądu niewinny, z wyrokiem uniewinniającym. Chodzi tu o to, żeby Jego prawa, które należą mu się w 100%, zagwarantowane w kodeksie postępowania karnego, czy to w kodeksie karnym, zostały mu przyznane, zostały respektowane. Po to właśnie jest adwokat. Nie po to, by bronić jakiegoś przestępstwa, by bronić czynu, który zasługuje na karę. On jest po to, żeby dołożyć wszelkich starań, aby to, co zapisane w prawie, było odzwierciedlone w tym konkretnym przypadku w sposób uczciwy, w sposób w 100% zgodny właśnie z tym prawem. Oczywiście jest wiele przesłanek, które uzasadniają to, aby adwokat nie przyjął jakiejś sprawy do poprowadzenia, nie nawiązał stosunku obrończego, jednakże w mojej ocenie jest nie do pomyślenia, aby adwokat nie nawiązał tego stosunku tylko dlatego, że czuje jakąś niechęć do oskarżonego, do podejrzanego ze względu na przestępstwo, jakiego się dopuścił. Według mnie nie po to ta osoba zostawała adwokatem, by czuć niechęć, odrazę do jakiegoś typu przestępstw. Tutaj nie chodzi, tak jak już mówiłem, o utożsamianie się przecież z kimś, kto być może popełnił to przestępstwo. Tutaj chodzi o stanie na straży prawa, praw przysługujących każdej osobie. Każda osoba może przecież trafić przed sąd, nawet osoby niewinne. Dlatego w mojej ocenie, jeżeli ktoś zostaje adwokatem, nie może w przyszłości, kierując się tylko niechęcią, odmówić komuś obrony. To tak jak przykład przecież z ginekologiem i z argumentami przemawiającymi za tym, że klauzule sumienia nie powinny istnieć. Jeżeli zostajesz lekarzem, jeżeli zostajesz ginekologiem, to przyjmujesz ten tytuł w zasadzie ze wszystkimi obowiązkami, które na tobie spoczywają. Nie możesz wymawiać się osobistymi poglądami i przez to odmawiać komuś w zasadzie świadczenia, powiedzmy, usług, do których jesteś powołany. Mam nadzieję, że po tym filmie umocni się w Was przekonanie, że kiedy adwokat broni kogoś, kto popełnił choćby najstraszliwszą zbrodnię, to nie działa w sposób niemoralny, nie działa w sposób karygodny, w sposób godzący na przykład w dobro pokrzywdzonych. Nie. Ta osoba robi to, do czego została powołana, robi to, co jest konieczne w polskich sądach, w polskich sprawach karnych. Stoi na straży praw, które przysługują każdemu z nas. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na ten temat, co sądzicie o tych dylematach moralnych. Może oglądają mnie jacyś radcy prawni i adwokaci, którzy bronili oskarżonych w sprawach karnych. Bardzo proszę, wypowiedzcie się, co Wy sądzicie na ten temat, czy faktycznie moje poglądy obecnie są wyidealizowane, a może gdzieś popełniam błędy. Jak już wspomniałem, jeszcze jestem przed kursem etyki adwokackiej, dlatego być może popełniłem tutaj jakieś błędy, być może trzeba mnie z jakichś błędów tutaj czym prędzej wyprowadzić. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku już za tydzień. Zapraszam również na mojego Instagrama. Cześć!